Co najwyżej to wytniesz.
Dobra. <laughs> Ja nic nie wycinam. Robimy to na surowo, stary, tak jak lubisz.
Dobra, pięknie.
Może się wytłumaczysz, czemu musimy grać zero builda.
Wytłumacz się, proszę się tłumacz.
Ty się wytłumacz.
Ty się wytłumacz.
To nie ja zrurowałem sobie rękę.
Dobra, jakaś rura się do mnie pruła i potem musiałem krew z butów i spodni zmywać, nie?
Po prostu załącz obrazek.
Już załączę. Ej, czekaj, bo ja nie do końca mogę zrobić zdjęcie
Możesz.
również mojej nogi, która klika w ten.
Dobra, stary, zrób zdjęcie z tymi, kurwa, skarpetami do kolan. Z tymi podkolanówkami. Po prostu nie wstydź się. Nie ma czego się wstydzić.
O, tu jest kolano.
No z tymi... O, no możesz tak, to będzie idealne. Zrób takie zdjęcie, proszę. Boostuj te... Proszę, będzie clickbait. Będzie first trap. Nikt nie musi wiedzieć.
Dobra, nie.
No proszę cię.
Nie, ale mogę zrobić po prostu zdjęcie ten mojej ręki.
Ech, bez sensu. Takie to by było tough.
Ale to musisz wyciąć lowkey.
Dobra, dobra.
To, co właśnie powiedziałeś. W ogóle ja się dalej wczytuję, jak coś, taka ciekawostka.
Jak się wczytujesz?
Się dalej wczytuję.
Jak ty się wczytujesz, stary? Ja ląduję.
Ja też już ląduję.
Ale w jaki sposób ciebie nigdy tak nie wczytywało?
Robiłem zdjęcie.
Chuja widzę z tymi okularami.
Wiem właśnie.
Nie, jakieś kurwy.
FPS-ów.
W sensie robaki.
Nie wiem, czemu mam 20 FPS-ów.
Czemu tak się trzęsie wszystko?
Nie wiem, czemu mam 20 FPS-ów, więc ci zacznę udostępniać ekran.
Brzmi jak dobry plan na zredukowanie czegoś. A. Dobra, szczerze.
Opcja Cześć, chat GPT.
Właśnie odpaliłem dużą potkę.
Jak zredukować wielkość chuja trochę ciąży.
I właśnie odpaliłem dużą potkę, po czym ją skancelowałem i zacząłem pić minisy.
Grubo.
Po prostu kurwa mnie nie bijcie.
W ogóle nie mogę celować, taka ciekawostka. I ja serio mam 20 FPS-ów. W sensie, możesz zobaczyć mojego streama, to
No ja widzę. Jak ktoś to obejrzy, to nawet nie będzie wiedział, że jestem goated w Fortnite.
WWW napisałem ci na Discordzie właśnie przez przypadek.
No widzisz, nawet ty wiesz, że jestem tą kozą.
No. Ja wiem, że ty jesteś tą kozą.
Czemu to jest ziomek? Dobra, kurwa!
Dobra, kurwa.
No, kill us. Nie wiem. Killuch, kurwa, witch kill. To jest quality gameplay po prostu.
Widzę, że ty znasz się na rzeczy.
Stary, właśnie wciskam pedał gazu. Nie, pedał hamulca to jest akurat.
Właśnie wciskam pedał.
Loki mam pod O, bo nie mogę scrollować.
Czemu? Pod O? Ale dlaczego tak sobie robisz?
Tak.
Po prostu daj sobie pod E, pod cokolwiek.
Ja nie zmieniam tego teraz. Teraz muszę uratować świat.
Mhm, jasne, kurwa. Po prostu weź, tak, nie wyjeb się na tyle, żebym nie musiał grać kolejnej gry, a żebym miał 8 minut.
Nie mogę strzelać.
Stare Loki cię zatrzymało w powietrzu.
Ej, bo ja nie mogę strzelać do końca też.
Dlaczego?
Nie wiem.
Ja wyszedłem do lobby.
Nie wiem czemu. Mam takie lagi po prostu.
Dobra, nie możemy zagrać jakiegoś kreatywnego, żeby dopełnić te 3 minuty odcinka.
Nie, dawaj, dawaj ready. Daj te ready.
Po prostu nie dawajcie mi shortsa.
Białasko. Daj te ready, białasko.
Gdzie jest to zdjęcie? Nie wysłałeś mi żadnego zdjęcia.
Nie wysłałem ci jeszcze, czekaj.
Musisz je obciąć?
Nie.
No dobrze. To weź mi ten, wydrukuj i wyślij pocztą.
Wysłałem ci trzy, możesz sobie wybrać które. A zgaduję, że to pierwsze jest najlepsze.
Gdzie?
Na mesie.
No, to pierwsze jest najlepsze, jebany Glorious. Co się dzieje z użytkownikami Gloriousa, jeżeli chcą zmienić myszkę?
To wszystko przez Gloriousa. Jakby nie ma Gloriousa, to...
Jak nie będziesz używał naszej myszki, to równie dobrze nie możesz używać żadnej.
No.
Wkładają ci rękę w gips.
Na szczęście mam pedały. Ej, Loki, mogę sobie zbindować ten podnoszenie pod pedałem. Pedał, pedał, pedał.
Stary, po prostu podłącz całą kierownicę i <laughs> tak graj.
No mam podłączoną całą przecież.
Ale obkręcaj tym po prostu. Kręć tym, stary.
Nie. Już się robi.
Trzęść tym.
Już się robi.
Ale ja się czuję, jakbym był ośmiolatkiem i bym po prostu udawał, że nagrywam. Bo dobrze o tym wiesz, że nikt tego kurwa nie obejrzy.
<laughs> Wypierdolisz.
Nie, idziemy viral teraz, chyba że nam znowu dadzą obostrzeżenia, że to plus 18. Aha, wiem czemu. Bo algorytm, znaczy ten AI YouTube'a wykrywa, że w pierwszych tam 2 czy 3 minutach jest przekleństwo i oni ci automatycznie dają ten.
No.
Stary, ja zabluruję to wszystko. Chociaż nie, pewnie powiedziałem tyle zabronionych słów, że to nawet nie ma sensu.
Dobra, lecimy tam, gdzie zaznaczyłeś prawdopodobnie, nie wiem.
To tutaj.
Czekaj, czy nie możemy... Tam, nie możemy nic mówić takiego. Ja mogę powiedzieć ten. Czy chcesz trochę ciasta? Nie, dzięki. Bracie, przestań udawać gejo.
Stary, ty już powiedziałeś, że grasz na pedałach.
Ups.
Czekaj.
<laughs> Dobra racja.
Ale czekaj, nie, no bo to co wtedy nie możesz powiedzieć, że grasz na pedałach w grę? Nie, no no właśnie.
No nie no, gram na pedałach.
My nikogo nie wyzywamy. Chodzi o taką, jakby wiesz, o co chodzi.
No ja dobrze wiem, o co chodzi.
No, wiesz, o co chodzi. Wiesz, o co bo.
Fajnie, jakbym mógł strzelać jeszcze tym.
Strzelać czym? Cim.
Bo ja lowkey...
Strzelaj.
Nie, lowkey nie mogę strzelać nawet.
To za zapierdolony robak. Nie, ja przegrywam to na jakiś kurwa jebanych zero buildowców. Nie wiem, co ktoś można, jak można grać w zero builda? No czemu Mogziu, jebana brutalna tabletka. <laughs> Czarna tabletka brutalna.
Nie żartuję, nie mogę strzelać, nie wiem czemu, czekaj.
Stary, już wybiło 8 minut.
Cicho.
Możesz skakać.
Mouse. Left, click, dobra. I to se zbinduję jeszcze pod O. I będę mógł podnosić prawym pedałem. Pięknie. I czemu nie działa? Takie pytanko tylko mam. No, bo nie pod tym zbindowałem, ok.
Ten robak w tle idzie orzechy. On idzie orzechy, stary. <laughs> Po prostu wyjdź z gry.
Cicho. To jeszcze wykaruję.